I witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest no nieco inny niż te wszystkie, bo jest to dzisiejszy dzień, jest dniem Wigilii, gdzie jak widzicie nagrywany jest z nowego domu. No jak już dużo ludzi się pytało, czy święta będą w nowym domu i są w nowym domu. Już to prawda, już jakiś czas mieszkamy, ale są to pierwsze święta już w własnych czterech kątach. A jak czego bym chciał zacząć, bo jak widzicie jest tutaj trochę prezentów koło mnie. Różni ludzie, różne firmy tutaj mi coś tam podsyłały, także za chwilę będziemy to otwierać i zobaczymy, co tam jest, bo w niektóre to wiem, co są, jakie prezenty, ale niektórych to się nie spodziewam, tak jak samo ten karton, tylko wiem tyle, że jest tam coś, ale nie wiem co, nie? Także wiem od kogo, ale nie wiem co. Bo tak reszta to mniej więcej wiem, bo już zostałem poinformowany, ale stwierdziłem, że otworzymy to wszystko razem i w tym właśnie szczególnym dniu, czyli dniu Wigilii. No i co? No bierzemy się za te prezenty, nie? Co, panie redaktor?
Mhm.
Pan redaktor nagrywa dzisiaj rolę dalszego kamerzysty ma, ale mały elf chce też mi tutaj coś pomóc. Co? No, elfik już jest ze mną, no i co? Zaczynam od czego? Od pierwszej paczuszki, co? Od tego, dobra, poproszę pierwszą paczuszkę. Jedną, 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 jedną. Pojedynczo. Tu mamy taki, o, od firmy Waryńskiej, od Jacka Mocnego, nie? Taki pan, taki koks, taki pan tutaj był. Mówi, tutaj proszę prezent, byłeś grzecznym chłopczykiem i masz tutaj prezenty. Prezenty takie hardkorowe. Mówi, ja jestem hardkorowy, Jacek mocny, taki wielki, mocny. Mówi, ty też nie najmniejszy jesteś, dlatego musisz mieć hardkorowe rzeczy.
Nie.
<laughs> Nie?
Bo...
Dobra, otwieram to, ja nie mogę tego otworzyć, no co tu jest? Palce. No, pomóż mi. No, tylko, o, no wyciągaj. Mocno, bo to jest ciężkie. No. Uuu.
To jest zawinięte.
No. No.
Zawinięte.
No.
No przecież to było wiadomo, że zestaw kluczy.
Wow. No. Ale jakich? Wyjmij, Helenko, jeden klucz. Przepraszam, pani elf.
Ten.
No i co to za klucze są? No, co one mają w sobie? No, pokręć tam tym czarnym.
No, one mają w sobie.
Grzechotkę, nie?
No.
Są płaskooczkowe z grzechotkami. Dobra, wsadź ich z powrotem.
Ja to wiem, gdzie
Dobra, z powrotem, no. O.
teraz inny, tak?
No.
Teraz
Nie, to już wystarczy. Teraz odłożymy to na bok. Teraz kolejną paczuszkę poproszę. O. Tego mi tu brakowało. A co to są?
śrubokręt.
No właśnie, z tym właśnie miałeś zawsze problem.
No. No ale jakie śrubokręty, bo to nie są byle jakie.
No.
I co one mają dodatkowe?
No tutaj co ma klucz udarowy, można...
No, można co robić z nim?
No na przykład włożyć i no walić młotkiem.
Nie, walić młotkiem. Ale też można, o, w razie czego można...
Też można też po prostu wpychasz to i wtedy do udaru i wtedy wkręcisz udarem.
<laughs> Jeżeli wytrzyma, nie?
No jeżeli wytrzyma.
Będziemy testować.
No ciekawe.
Niedługo będzie dużo pracy przy Fendzie, będziemy testować, nie?
No ciekawe, czy się zmieści.
Tak, poproszę. O, taka miara dla dzieci, co? Mówi, ty jesteś duży, ale musisz też mieć małe rzeczy dla małych ludzi. <laughs> Zmierzymy, ile Helenka ma wzrostu? Ile ona ma ta miara? 1,50 m chyba, bo metr. Ojej, ty jesteś większa niż miara. Jesteś większa niż miara. Dobra, fajna taka podręczna, co? To będzie chyba twoja Olek, co? Do szkoły?
No.
Co? Czy nie?
Może być nawet <laughs> knigą.
<laughs> To wejdzie do piórnika, nie? Ale zobacz, takiej miary nikt u ciebie w szkole nie ma, co?
No.
No, dobra, poproszę kolejną paczuszkę.
Jedynie papierową.
O, tu jest fajna rzecz. To już otwierałem, no to się przyznam wam, że... O, stryfle. To są stryfle. Nie?
Mam nadzieję, że te będziesz nosił.
A ja nie noszę stryfli?
No ty nosisz tylko szare.
No ja bym miał...
Czapeczkę, tata, ty nie masz żadnej czapeczki.
O, czapeczka, o. Przymierzymy?
Nie ty.
Czy chcesz ty przymierzyć?
Nie ty.
Ja mam przymierzyć? Dobra, przymierzam. O.
Bo ty nigdy nie nosisz czapek.
No, ja bardzo rzadko noszę czapki. Albo z daszkiem noszę, nie?
No.
Dobra, czapeczka.
Może maska Janusza będzie tam jeszcze.
O!
Rękawiczki.
Rękawiczki, to jak na sanki, nie?
No.
Widownia się odzywa. Z tyłu na kanapie, o. O. A tu niby tego, co mi powiedziano.
No.
Do czego to jest?
Do telefonu.
Do telefonu, nie? Że można telefon.
No.
Że niby telefonem można sterować.
No.
Ciekawe, co?
No pewnie tak.
Cieplutko. <laughs>
O Boże, to trzeba wyciąć.
No. <laughs> No, dobra.
Nie.
I co mamy tu na końcu? Co to jest?
Worek.
Kominek. Kominek.
O, tata stał się kominem.
Kominek. <laughs> Kominek. No i taki fajny zestawik od Jacka Mocnego. I ostatnim prezentem od Jacka Mocnego co było? Z tego zestawu? To chyba nie, to chyba nie. To jest chyba inna paczuszka.
Nie, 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 nie.
No jeszcze czekaj, to położymy tu na razie. Co jeszcze dostaliśmy? Znaczy to chyba dla taty, nie?
Tak.
To jest.
Ursusówka.
No piękna flaszka, nie?
Ja myślałam, że to tak.
Ursusówka.
No, tak więc na święta będzie degustacja? Ciekawe. Może pokażemy z bliska, co?
No przecież dzisiaj są święta.
No ale przy Wigilii nie wypada tak, nie? Dobra. Teraz pani Elf. Kolejna paczuszka.
Kaczuszka.
O. A nóż gdzie jest? O, jest tu nóż. Otworzymy, bo to mnie naprawdę bardzo ciekawi. O, tak. Zaraz zobaczymy.
Mhm.
Czekaj, tak. O. O, ten karton cały podciąłem.
Co tu jest?
Ja ci pomogę.
Kartony. Kartony.
Ci pomogę.
Uuu.
Milwaukee coś.
Uuu, ale kurde. Czekaj, czekaj, co tu jest?
Coś od Milwaukee.
<clears throat>
Ojejkuś.
Czekaj, zaraz zobaczymy. No tu na razie nic nie ma widać. Czekaj, otworzymy to.
No nie ma widać, co jest od Milwaukee. Może jakaś ładowarka albo baterie?
No nie wiem.
No nie, to
Ale przydałoby się, co?
No.
Kurde. Ostatnio zakrętarka mi padła, nie?
Naprawdę?
No. Ty, co to jest? Adwent, adwent, adwent. Christmas. Ja wiem, co są świece pewnie.
Świece Milwaukee.
No bo co, no kurczę. Nie, czekaj, co to jest?
ja ci pomogę.
Czekaj, Helenko, czekaj.
Baterie pewnie.
Ja też będę otwierała.
Co to jest?
Niech zostaw!
Czekaj, czekaj, Helenko.
Nożyk miło.
Czekaj.
Nożyk.
Tu jest nożyk. A jak go się otwiera? Czekaj.
O, następną paczkę weź tym nożykiem otwórz, co?
No, zestaw bitów.
No.
Kurde, rewelacja.
Ojejkuś.
Ciekawe.
Czekaj, czekaj, bo to na końcu otworzymy. Bo to jest na adwent, a to jest na święta, nie? Są 4 pudełka.
Na każdy tydzień.
Na każdy tydzień adwentu. Tu powinno się, kurczę, taki kalendarz adwentowy co tydzień otwierać.
No.
Kurde, piękna sprawa. O!
O, ja, dobra.
Grzechotniczek, a tutaj mamy co?
No, a no ciekawe. <gasps> Co?
No, fajnie, nie?
A kiedy naprawisz moją wkrętarkę?
Wow. To jest nie do naprawy. I ostatni, tutaj, a przedostatni. O, zestaw imbusików. Super sprawa.
No. A teraz możemy otworzyć to nawet.
Ojej, no to teraz już święta, to możemy to otworzyć.
No.
Ale jest bardzo ostry ten nóż.
No, weź go schowaj.
Uwaga, Helenko.
Co to jest?
Co to?
Termos!
Wow, kubek.
Kubek.
Jejku, jakie ładne.
I
No, zaraz zobaczymy, coś tam jeszcze jest. Także zaraz zobaczymy, od kogo został ten prezent podarowany. Bo coś tu jeszcze widziałem.
Ale nie, te małe mniejsze.
O, jest. Jest tutaj coś? Pewnie kasa.
Tak, pewnie. Ale nie wiadomo.
Na pewno kasa. O.
kasy nie ma.
Zobacz. No. Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzy firma Corteva. Zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz wielu serdecznych spotkań w gronie rodziny i przyjaciół. Pomyślności, sukcesów, radości w nowym roku. Z podziękowania za owocną współpracę w 2023 roku. Życzy Corteva. Bardzo dziękuję od firmy Corteva za tak bardzo miły upominek. I co? Został ostatni prezent. Ja wiem, od kogo to jest. O, to tu trzeba na ten regał tutaj dać.
Ojejku, ten taki duży to jest.
Ale weź otwórz tym nożem.
No, ale zobacz jak to tnie.
Jaki? No.
Tak delikatnie może.
To tnie, kurczę, jak brzytew.
Teraz będziesz miał co używać, tata.
No, to jest od taty serdecznego kolegi. Skąd, Olek? Pamiętasz skąd? Skąd pan Wiesiek jest?
Z Irlandii.
No, pan Wiesiek z Irlandii jest, nie?
No.
No, to jest taty bardzo serdeczny kolega. I coś wysłał.
Ciekawe, co to jest.
Powiedział mi tylko tyle. On mówił, kurde, na te twoje ciemne filmy już nie może patrzeć. Mówi, w tym garażu musisz coś zmienić. Także dał mi podpowiedź mniej więcej, co to jest. A...
Pewnie jakieś światło.
No więc właśnie, też... O kurde, ty... No ciągnij, ciągnij, Helena.
O kurde.
Ciągnij, mocno, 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 mocno. A!
Co?
Wow.
Weź, uważaj!
Ja nie mogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
4, 5, 6, 7.
7 lamp LEDowych do warsztatu. Teraz wszędzie to Olek pomontować.
No.
Ale naprawdę ten prezencik, naprawdę rewelacja.
Tata. Tata.
Dziękujemy Wieśkowi z Irlandii oraz co serdecznie pozdrawiamy, nie? Tak samo twojego kolegę, pana Wieśka syna, kogo?
Mhm.
Jak miał na imię? Pamiętasz?
No nie.
Alex?
No.
No, pozdrawiamy bardzo serdecznie, bo to naprawdę bardzo fajny prezencik. Tylko teraz ja nie wiem, jak ten scyzoryk się składa. Czekaj, ja już wiem.
Ja wiem, tak.
Dobra, dobra, czekaj. O, tam jest taka sprężynka, wiesz? I co to? A jeszcze okularki są. Patrz! Śnieżynko. No. O. Okularki jeszcze do zestawu. Fajnie. Się przydadzą, bo ostatnio dostałem opiłki w oko i przez parę dni mi bolało, bo nie miałem okularów przy sobie. A już mam trochę tych kompletów, tylko że zawsze one są tam, gdzie nie powinny. Nie? Także co?
Ciekawe, kto je bierze.
No, każdy zawsze tutaj bierze, nie? Tak więc co? Będziemy już powoli kończyć ten miły odcineczek. Mam nadzieję, że nieco Wam umiliłem ten niedzielny dzień i się już przygotowujecie powoli do Wigilii. A z tego miejsca chciałbym Wam życzyć radosnych, zdrowych i pogodnych tych świąt, abyście doceniali to, co macie, bo mogło być naprawdę dużo gorzej. Ja to trochę mi ostatnio te moje przeżycia życiowe trochę dały do myślenia. Jakby Wam to powiedzieć, dostałem jakby drugą szansę, którą chciałbym wykorzystać, bo to, że fizycznie już no, praktycznie jestem już zdrowy, to w psychice został ślad taki naprawdę głęboki, który daje naprawdę bardzo dużo do myślenia i chciałbym, abyście wy nie popełniali tego błędu, co ja popełniałem i żebyście nawzajem się szanowali. Nie? Parę słów takich od nas, nie?
I będziemy już kończyć, nie? Także dziękuję Wam, bo też również dostałem taki prezent w postaci 100 tysięcy widzów. I to tylko dzięki Wam jest, nikomu innemu, tylko Wam to zawdzięczam. I fajnie, to naprawdę taka satysfakcja, że jest tyle ludzi mogłem zrzeszyć razem i naprawdę jest to miłe. Także tyle, parę słów ode mnie na tą niedzielę. Także trzymajcie się ciepło i do następnych odcinków. Cześć!